Krzyś i poduszka. Na łóżku leżała mała poduszeczka. Miała pękaty, miękki brzuszek i niebieską poszewkę. Leżakowała sobie spokojnie, myślała o niebieskich migdałach. Ale czy ktoś widział niebieskie migdały? Nagle do pokoju wbiegł Krzyś. Rzucił się na łóżko, złapał za poduszkę i położył sobie pod głowę. Poduszka lubiła Krzysia, więc ułożyła się tak, aby było mu jak najwygodniej i przeniosła go w krainę snu. Witaj, Krzysiu, dlaczego dziś tak późno do nas zaglądasz? Odezwał się szary piesek Boksio i radośnie merdał ogonkiem. Bawiłem się z kolegami piłką na podwórku, odparł Krzyś. Słoneczko było wysoko, bawiliśmy się do wieczora. Ale się zmęczyłem. Od razu poszedłem spać. I co? Nie myłeś się? Nie przebrałeś się w piżamę? Pytał piesek. Nie miałem siły, odparł Krzyś. Piesek nie mógł się nadziwić. Nie myłeś rączek, ani nóżek, ani ząbków? Pytał piesek. Nie, i wcale mi to nie przeszkadza. Mycie to strata czasu, odpowiedział Krzyś. Minęło kilka dni. Poduszeczka robi się coraz bardziej czarna, a nie niebieska. Próbuje schować się przed Krzysiem, ale nawet za łóżkiem została znaleziona. W krainie snu nawet jego przyjaciel, piesek, zaczął go unikać. Gdy Krzyś spotkał przyjaciela, zapytał, co się stało. Trudno mi o tym mówić, zaczął piesek. Ale muszę ci powiedzieć, że nieładnie pachniesz. Masz brudne ręce, ubrania i po prostu nie dbasz o siebie. Krzyś był zaskoczony. Ale przecież wy, psy, nie kąpiecie się, nie myjecie zębów, a świetnie wyglądacie. Kto ci to powiedział? My codziennie robimy poranną i wieczorną toaletę. Bez tego nie kładziemy się spać. Nasza mama dba, abyśmy zawsze byli czyści. Zawsze nam powtarza, w czystym ciele zdrowy duch. Chyba masz rację. Zaniedbałem się i nie słuchałem mamy, która mi przypominała o myciu, a ja jej kłamałem. Od dziś to zmieniam. Będę mył swoje rączki i ząbki. Będę dbał o siebie. Uśmiechnął się piesek i ucieszył. Ucieszyła się również poduszeczka, bo już chciała się schować pod brudaskiem Krzysiem. Pamiętajcie, dzieci, w czystym ciele czysty, o przepraszam, zdrowy duch.